Panie i panowie, oficjalnie możemy odetchnąć z ulgą. Ostatnie filmy w temacie zgrzytu zaczęły powstawać z myślą o tym, że części widzów zgrzytu można pomóc jakoś wpłynąć na to, jak sprawy mają się w tym community. W ostatnim materiale, gdzie odnosiłem się do podejścia Gimpera do filmów o zgrzycie, na koniec wspomniałem, że wszystko wskazuje na to, że cała ta sprawa nie została potraktowana poważnie i tak na dobrą sprawę możemy się rozejść, bo nic więcej z takimi zasięgami nie zrobię. Uznałem, że najprawdopodobniej Gimper i Revo są w tym wszystkim zakopani na tyle, że ciężko będzie u nich o inną perspektywę, a kolejne materiały z mojej strony będą bezcelowym powtarzaniem tego samego. W każdym filmie powtarzałem jakieś informacje, ale pojawiały się nowe, jednak po ostatnim filmie wiedziałem, że jestem już w ślepym zaułku, a na głową w ścianę niczego nowego nie wniesie. Jednak wczoraj, czyli dwa dni po wrzuceniu ostatniego materiału, stało się coś, czego na tym etapie się kompletnie nie spodziewałem. Napisał do mnie sam zainteresowany, czyli Gimper. Trochę sobie pożartowaliśmy, ja mu wysłałem ten order, po czym napisał Napisał mi, że, że nie ma niestety orderu kro-, kropelki za przyklejanie się do tematów, które mnie nie dotyczą. I jak już zluzowaliśmy sobie atmosferę, to dosyć szeroko odniósł się do całej sytuacji i stwierdził, że napisał teraz, jak zaczął na spokojnie i bez emocji analizować tę sytuację. I ma to sens, rozumiem, że wszystkie te reakcje wynikały z tego, że odebrał to personalnie i zbyt emocjonalnie, dlatego serio szanuję to, że zdobył się na to, żeby aż tak szeroko przyznać się do błędu. Trochę mi tego nasrał. Wiecie, już tak w to brnęli, że równie dobrze sprawa mogłaby się wyciszyć wraz z kolejnymi banami dla ludzi, którzy o tym piszą pod ich odcinkami, i nie czułem, żeby się czymkolwiek zasłaniał, bo sam napisał, że reakcja na emocjach byłaby zrozumiała, ale sam nagrywa komentary, więc y, cytuję, maniany odjeb... gadając takie rzeczy. Przyznał, że shadowbany od początku były bez sensu, chociaż mimo wszystko ja się trzymam tego, co mówiłem na poprzednich filmach. To nie jest tak, że były one kompletnie niewskazane na jakimkolwiek etapie tej historii, bo rozumiem, że mieli dość debilnych komentarzy, które przykładowo tworzyły z dupy narrację, że Revo na gościa w odcinku patrzy z góry.
Dwugodzinnym wywiadzie z Góralem po edycji Sabotażysty top trzy cztery komentarze wylajkowane były o tym, że pierwsza godzina, siedemnasta minuta, o Boże, zobaczcie, jak Revo się na niego popatrzył, widać, że patrzy na niego z góry. I ja mówię, naprawdę z dwugodzinnej rozmowy to jest to, co się przebija do topki?
Więc może to nie jest tak, że od początku to było takie bez sensu, jednak faktem jest, że poszli z jednej skrajności w drugą. I każdy kolejny banowany widz, ich czy nie ich, to był dodatek do toczącej się śnieżnej kuli. Przekazał mi jeszcze przed publikacją nowego zgrzytu, że wraz z tym odcinkiem wlatuje unban dla wszystkich ukrytych użytkowników. Automoderacja YouTube'a będzie skręcona na minimum, a także wycofują zakazane słowa. W trakcie zwrócił się do mnie jako do widza, nawiązując do tego, co mówiłem na odcinkach o tym, że jestem widzem, i podkreślił, że wiedzą, co zje i gdzie powinni się zachować inaczej. I serio mnie to cieszy, bo były momenty, w których wątpiłem w cel swoich filmów, w sumie nie tylko tych, mówię tak bardziej ogólnie, a ta sytuacja, chociaż mała i dla niektórych pewnie nieistotna, pokazała mi, że furtka na wywieranie jakiegokolwiek wpływu moimi filmami jest cały czas otwarta i że na koniec dnia nie jest to takie puste, jak bałem się, że może być. Poza tym kontaktowałem się z widzami zgrzytu, którzy podsyłali mi różne screeny w trakcie tego wszystkiego, czy inne materiały i uścisnęliśmy sobie grabę, że wspólnie dobra robota została zrobiona. A co do chłopaków, to mogę tylko powiedzieć, że pomimo tego, jaki byłem autentycznie wkurwiony po słowach, że mnie to nie dotyczy i się przykleiłem, po konfrontacji prywatnej i wyjaśnieniu sobie wielu rzeczy widzę pełen obrazek i po prostu cieszę się, że mogliśmy się normalnie dogadać bez dalszych przepychanek. I tak jak mówiłem w poprzednich filmach, ogólnie tak się zastanawiam, czy skategoryzowanie mnie jako mniejszego twórcę było luźnym stwierdzeniem faktu w trakcie tego, gdy Gimper o tym mówił, czy było to takie celowe umniejszenie mi, no bo co, ja tam sobie jakieś gadam głupoty, żeby, żeby zasięg na tym zrobić, bo jestem mniejszym twórcą. Wcześniej nawet nie miałem takiego myślenia, teraz bardziej się nad tym zastanawiam, tak zupełnie bez przypisywania intencji na siłę, bo, bo ich nie znam, nie wiem, jakie faktycznie Gimper mógł mieć. Właśnie dlatego nie zakładałem z góry jak jest, bo tam już miała miejsce po prostu emocjonalna mieszanka pozbawiona logiki. Gimper i Revo mieli po swojej stronie historię z artystką, która ich oszukała i z którą ciężko było się porządnie umówić, a na resztę już nie chcieli patrzeć, no bo był to po prostu kiepski moment. I tutaj Gimper przyznał również, że ta sytuacja ich wkurzała, mówię o ciągłej presji od ludzi, ale nie powinni byli robić zdziwionego Pikachu, cytuję, bo w końcu robią podcast o aferach, więc możemy dostrzec tutaj podobne mechanizmy u twórców, jak i u widzów tych właśnie twórców. Więc tak, mamy happy end, więc tak, mamy happy end, widzowie zgrzytu są wolni, możecie im już nie pisać P D W. Ja czuję się, jakbym wywalczył pokój na świecie. Jeżeli chodzi o zgrzyt, to zgrzytu między nami nie ma, war is over. W sumie dzięki temu jakby coś się działo, to mogę do Gimpera pisać o szerszą perspektywę. Da mi to pole na mniej jednostronne konfrontowanie się z danym tematem. Cieszy mnie taki koniec bardziej niż możecie sobie wyobrazić. A teraz, będąc już tak na finiszu, przekazuję głos nikomu innemu jak Gimpsonowi, bo Gim-, Gimper ak- akurat nie miał czasu.
Słuchajcie, mnie na lekcjach biologii uczyli, że człowiek jest tak zbudowany, że niemożliwe jest, żeby samemu sobie zrobić loda. No potem obejrzałem ten film i już wiem, że się da. Także Piotrek, szacun. <laughs> Nie no, tak już bardziej na serio. Pogadali. Ja też byłem dosyć miło zaskoczony, jak napisałem na priv, że Piotrek tak normalnie pogadał, bo też się zastanawiałem, czy jak napiszę, w jaki sposób to zostanie odebrane po prostu i, i jakim jest człowiekiem prywatnie, bo nie znałem. A tak bardzo konstruktywnie i, i bardzo fajnie i z dwóch stron powymienialiśmy się argumentami, także kiedyś B D S powiedział, że nie ma sensu, żeby dwoje utalentowanych ludzi się kłóciło. Ja się bardzo cieszę, że gdzieś doszliśmy do konsensusu i, i że po prostu z dwóch stron tak to sobie fajnie przegadaliśmy. I jest taki happy end tego wszystkiego.
Więc to jest jak najbardziej spoko. Ale no, nie ukrywam, dzisiaj auto specjalnie postawiłem na chodniku, bo słowo parking mi się jakoś chujowo kojarzy. Ale to minie. <laughs> To minie, odbrażę się. Fajnie, że pogadaliśmy i już tak bardziej na poważnie. Pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego. Elo.
No, także to tyle. Nie ma nic więcej tutaj do powiedzenia. Czas, czas, czas to kończyć, bo zdecydowanie za długo, zdecydowanie za długo. Jest to krótki film, tylko wyjaśniający parę kwestii, więc, ale mimo wszystko tutaj trzeba podkreślić, polecić z tym co zawsze, czyli podziękowania dla patronów z poziomu Tatko Stark, czyli podcast Super Sprawa, Pani Gołąb, Pani Tup Tup, Gołąb, Clever Girl oraz Olaf Grekałowski. Teraz czas wrócić na tory o jakimś innym temacie. To przydałoby się. Na jeden już film zacząłem, a, a po to, żeby zrobić ten poprzedni, to przerwałem go, ale wracam tam. No i oczywiście tier lista animacji. Ostatnio jest u mnie lepiej, także jak najbardziej mogę wznowić sobie ten projekt i elegancko go sobie zrobić. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie i mówił dla Państwa Piotrek Parking. No już, tu, tu nic więcej nie ma.
Teraz Gimpson o parkingu, czyli shadowban. Chcesz napisać coś, to konta musisz mieć ze dwa. I tak, tak, tak. Weź sprawdź mnie, bo pogodzę się potem. Yy, coś tam, kurwa, nim zaśniesz. Yy, ta hardkorowa muza, super fajne outro. Yy, kończymy ten film i elo.
No co? No tu już naprawdę nic nie ma. Pa, pa, cześć. Niedługo nowe filmy. Pa, pa, cześć, cześć.